Śpimy u ciebie?
Tak, jasne, możecie u mnie spać. Za dwie dychy.
Zadychę. Ja nie idę.
Nie idziesz?
Nie. Dzisiaj śpi u mnie mój nowy przyjaciel. Alex?
Alan.
Tak, Alan. Będziemy do późna grać w knuj i walcz.
Naprawdę?
Naprawdę?
Tak, i to będzie o wiele zabawniejsze niż jakaś durna gra na konsolę.
Świetnie! Znaczy, że wszystko się układa. No to nara! O, pożycz mi dychę. Dzięki! Zaczekaj na mnie, Tobias!
No rusz się, Adrian, rzuć kostką, rzuć kostką!
Nie mogę, nie mam rąk.
Ach, dobra, rzucę za ciebie. Sześć, nieźle, weź kartę.
Ja nadal nie mam rąk.
Wszystko muszę robić za ciebie?
Słuchaj, Gumball, ty na pewno chcesz w to grać? To znaczy, wcześniej się nie spotykaliśmy, a teraz mamy spać u siebie?
Pytałem cię o zdanie, Alfred!
Mogę chociaż zadzwonić do mamy?
Dobra, byle szybko.
Ręce, ręce!
Numer!
To będzie najlepsza zabawa w całej historii.
I tylko za dziesięć dolarów.
Łap! Co ty wyprawiasz?
Nie mam rąk! Hej, Gumball, o co tu właściwie chodzi?
Oj, Artur, nie oszukujmy się. Wcale nie bawię się tak dobrze, jak się spodziewałem. Cały czas myślę o Darwinie.
Idź do niego.
Ha?
Wyobraź sobie, twój najlepszy kumpel będzie grał na konsoli z kimś, kto jest silny, bogaty, kolorowy i umie słuchać. Nigdy nie zagra z tobą w knuj i walcz.
<gasps> Teraz oni zostaną najlepszymi przyjaciółmi! Koniecznie muszę odzyskać kumpla! <gasps> Ale już za późno.
Matko, na przyjaźń nigdy nie jest za późno.
Racja! Dziękuję ci, Adam! Ech. Alicjo! Mała, błagam, pożycz rower, inaczej stracę przyjaciela.
Dobra. Pięć dyszek.
Ech, dwie dychy.
Siedem dych.
Ech. Zejdź mi z drogi!
Nie mogę!
Zejdź mi z drogi!
Jestem ścianą!
Ej, Marvin, czego ten smarkacz jest? A!
Ej ty! Tędy nie przejedziesz!
Muszę! Szkoda, że nie posłuchałem gościa!
Chyba mi jednak czegoś brakuje.
Czegoś brakuje? Czego?
A, już niczego. Zapomniałem.
Na potęgę przyjaźni!
A niech to diabli! A wszystko przez te głupie ciastko i głupie mrówki! Musiały się przyplątać! A, patrz na mnie, jestem trzecią mrówką i na na na! Ach, to głupie, wredne mrówy! O, wreszcie na szczycie! O-o. Lecę już do ciebie, Darwin! Trzymaj! Gdzie Darwin? Co z nim zrobiłeś?
A zdaje się, że jest w ogrodzie.
Gumball!
Ej, otworzysz?
O.
Och, bez sensu, że chciałeś grać z Tobiasem na konsoli.
A ty grasz w knuj i walcz z kimś innym.
E, to nic takiego. Nawet nie lubię Adama.
Alexa.
Wszystko jedno.
To zgoda?
Na zawsze!
Hurra!
Chłopaki, a mogę też podłączyć swojego pada?
Nie!